Witam Państwa bardzo serdecznie. Gościem telewizji regionalnej jest dzisiaj pan Jan Borowski. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Kierownik artystyczny i dyrygent chóru akademickiego Akademii Techniczno-Humanistycznej w Bielsku-Białej. A powodem tej wizyty jest fakt, że nagrana przez chór akademicki płyta zatytułowana Missa de Maria a Magdala otrzymała w tym roku nominację do Nagrody Fryderyka. Bardzo bym prosił, aby przybliżył nam pan, w jakiej kategorii ta płyta została nominowana i kilka słów na temat właśnie samego tego utworu i tej płyty.
Nominację otrzymaliśmy w kategorii Album Roku, muzyka współczesna. Sam utwór został napisany na zamówienie księdza Sylwestra Jacka Kwiatkowskiego, ówczesnego proboszcza szwajcarskiej miejscowości Bremgarten. A zamówienie zostało złożone u kompozytora Pawła Łukaszewskiego. Oni oboje byli zafascynowani Marią z Magdali, jej postacią. To jest ciekawa w ogóle postać, ponieważ odnajdujemy ją na kartach Pisma Świętego jako wierną uczennicę Jezusa Chrystusa. Niestety z upływem czasu, z upływem wieków okazało się, że ten wizerunek został bardzo mocno zniekształcony. Jedni ją uważali za tą, która była, można powiedzieć, bliską przyjaciółką Jezusa Chrystusa. Inni nawet mówili o niej, że była żoną Jezusa. W związku z tym te wszystkie opowieści o niej, legendy, które narosły wokół jej wizerunku, no, potrzebowały w pewnym momencie korekty. Dlatego też egzegeci zdecydowali się na to, aby wrócić do tej Marii Magdali, o której mówi Pismo Święte. No i właśnie w ten nurt wpisał się ksiądz Sylwester Jacek Kwiatkowski, który jest autorem tego tekstu i chciał właśnie doprowadzić, również przyczynić się do oczyszczenia jej wizerunku.
Czyli można powiedzieć, że jest to taka muzyczna historia Marii z Magdali, tak?
Można tak powiedzieć, że jest to taka właśnie muzyczna historia, ale nie tylko o Marii z Magdali, bo jeżeli bym miał jakiś drugi tytuł temu utworowi nadać, albo tej płycie nadać, to byłaby to msza o miłosierdziu Bożym, ponieważ bardzo mocno tam zostało to wyakcentowane.
Jak to się stało, że właśnie chór akademicki ATH postanowił nagrać tę płytę? Czy to była jakaś też pana fascynacja tą postacią, tym utworem?
Jak to wygląda?
Fascynacja przyszła później. No, pierwsza była propozycja profesora Pawła Łukaszewskiego, że ma ciekawy utwór i czy ewentualnie nie chcielibyśmy go wykonać. No i tak się też właśnie stało. Otrzymałem od niego nuty. No i wtedy zdecydowałem, że koniecznie chcę ten utwór nagrać, a zespół mój to w pełni zaakceptował. A muzyka okazała się być rzeczywiście fascynująca, bo jest to muzyka głęboko religijna. Wiele tam jest takich elementów, które by można było podciągnąć wręcz pod mistykę. To chociaż ten pierwiastek mistyczny jest trudny do zdefiniowania, to jednak warto w tej muzyce dostrzec go w postaci pewnego uspokojenia, refleksji, a nawet zatrzymania czasu.
Na tej płycie możemy też usłyszeć artystów, solistów i oczywiście Śląska Orkiestra Kameralna jest wykonawcą muzyki.
Płyta Missa de Maria Magdala została nagrana w sali koncertowej Akademii Muzycznej w Katowicach, a wykonawcami jej byli Elżbieta Grodzka-Łopuszyńska, sopran, Tomasz Sadownik, baryton, Chór Akademii Techniczno-Humanistycznej w Bielsku-Białej oraz Śląska Orkiestra Kameralna.
Ja myślę, że pan jest też jednak dość mocno związany z tą całą sytuacją, ponieważ no, nawet napisał pan książkę o tym utworze i o tej płycie.
I o tej płycie. I o tej płycie. Jest to książka Missa de Maria Magdala Pawła Łukaszewskiego, tradycyjna forma mszalna we współczesnej interpretacji autora tekstu, kompozytora i dyrygenta.
To jest właśnie ta pozycja.
W niej zostały ujęte wszystkie najważniejsze sprawy związane i z tekstem, i z muzyką, i również informacje dotyczące samych wykonawców.
Chór w ogóle na co dzień współpracuje z wieloma postaciami znanymi nie tylko w Bielsku-Białej ze swojej działalności muzycznej, prawda?
Staramy się, że tak powiem, jeżeli mamy oczywiście takie propozycje, współdziałać z różnymi orkiestrami i miejscowymi. Ostatnio na przykład mamy takie zapotrzebowanie, które zostało do nas złożone, aby wykonać mszę koronacyjną w Zakopanem. Także współpracujemy z różnymi artystami.
Ale przede wszystkim chór to studenci i absolwenci Akademii Techniczno-Humanistycznej. Wszystka historia chóru zaczęła się w 2003 roku.
Jak w ogóle doszło do tego, że taki chór powstał tutaj w bielskiej uczelni?
Tak, z żoną moją Beatą. Obserwując to życie muzyczne w Bielsku Białej, no dostrzegliśmy, że nie ma tutaj chóru akademickiego. Powstają różnego rodzaju uczelnie albo filie tychże uczelni, natomiast nikt tego rodzaju działalności nie prowadzi. A przecież dla mnie co najmniej jakakolwiek akademia, jakikolwiek uniwersytet bez działalności muzycznej, bez chóru, no to taki wydaje mi się dosyć dziwna sytuacja. W związku z tym udaliśmy się do ówczesnego rektora, profesora Marka Trąbskiego, który no, przyjął nas z ogromną życzliwością, zresztą w swoim własnym domu nas wtedy ugościł. I to była potem jego decyzja, że tak podejmujemy, spróbujcie Państwo coś zrobić.
I działamy. I trudno było pozyskać tych pierwszych chóralistów, tak można to powiedzieć? <laughs>
Ja powiem tak, z tym jest duża trudność, z którą się borykamy do dzisiejszego oczywiście dnia. Mamy wspaniałych, wspaniałych ludzi, którzy no, ze mną śpiewają od 10 lat, jak ten chór powstał. I to jest ta podstawa absolutna tego chóru, jestem z nich dumny.
Czyli jak gdyby przewagę już stanowią osoby, które są właśnie absolwentami ATH, tak?
Można troszeczkę tak, chociaż nie do końca, trzon, natomiast zdecydowany trzon, znaczy trzon ten, którzy to, że tak powiem, trzymają pewien poziom, to są te osoby, które no, już śpiewają wiele lat, 6-10 lat.
Ale studenci nadal są zainteresowani. No bo pewnie bez tego trzonu trudno by było utrzymać taki poziom, żeby potem móc być nominowanym do najważniejszej polskiej nagrody muzycznej, prawda?
No byłoby to niemożliwe. Byłoby to niemożliwe, dlatego i tu z tej strony wyrażam wdzięczność tym osobom, że no, chcą dalej z nami i ze mną współpracować, że chcą muzykować, bo oni poświęcają mnóstwo swojego własnego wolnego czasu, 2 razy w tygodniu próby, w ciągu roku 20 parę, pod 30 koncertów, do tego jeszcze pomiędzy tym nagrywanie właśnie płyt, o ile to jest możliwe, jest to ogromny wysiłek.
Płyty
To proszę sobie wyobrazić, ile oni temu czasu poświęcają, więc jest to taka chyba nasza w tej chwili już wspólna fascynacja śpiewaniem chóralnym, wykonywaniem utworów, uczestnictwem w konkursach, festiwalach.
poświęcę. A minęło 10 lat i na to dziesięciolecie chór również wydał płytę.
Płyta o tytule O Magnum Mysterium, wielka tajemnica.
Właśnie, o czym
No, dla nas jest wielką tajemnicą, że udało nam się przez tak długi okres czasu być razem i wykonać tak piękne dzieła, które właśnie mogliśmy umieścić na tej płycie. To można powiedzieć są utwory, które nam od wielu lat towarzyszyły i które bardzo chętnie śpiewamy, a są naprawdę o wysokim stopniu i trudności wykonawczej, ale i przede wszystkim o wielkim artyzmie muzycznym.
A wcześniej chyba, tak? Ukazała się jeszcze płyta chóru z kolendami.
Tak, ta płyta ukazała się, z tego co pamiętam, w 2010 chyba roku. I są to kolendy o tyle nietypowe, bo wykonywane są z grupą instrumentalną, zresztą muzykach tutaj bardzo, bardzo dobrze grającymi, a są to opracowania tradycyjne utworów chóralnych, kolęd, które właśnie uzyskały dzięki temu wielką świeżość.
Ale to nie są wszystkie płyty, które wydał chór akademicki Akademii Techniczno-Humanistycznej. Jednej nam tu jeszcze chyba brakuje do kolekcji.
Nie, jeszcze jednej rzeczywiście.
Czy to tej, której tu nie mamy w tej chwili, to była pierwsza płyta?
To była pierwsza, Magnificat Mea Anima Domino.
Czyli płyta Missa de Maria a Magdala to jest tak naprawdę czwarte wydawnictwo.
Tak, czwarta płyta.
I można powiedzieć, że no ten sukces, jeśli chodzi o nominację do Fryderyka, jeśli weźmiemy pod uwagę tylko ilość wydawnictw, przyszedł dość szybko. To świadczy o wysokim poziomie jednak chóru z Bielska-Białej.
Znaczy nie mi o tym mówić, czy to jest wysoki poziom, czy nie. Nawet nam się nie śniło, że kiedyś nasza płyta może być nominowana do przecież największej nagrody muzycznej w Polsce.
No, ale jeżeli się popatrzy tak całościowo, to jednak ściany Akademii Techniczno-Humanistycznej zdobi wiele nagród, które właśnie zdobył chór akademicki, bo przecież nie tylko za tą działalność wydawniczą, ale praktycznie co roku jakieś ważne nagrody chór otrzymuje i to chyba nawet nie jedną rocznie, prawda?
Od 2006, bo od tego momentu zaczęliśmy wyjeżdżać na konkursy. Byliśmy na w sumie 24 konkursach do 2013 roku i zdobyliśmy w tym okresie czasu kilkadziesiąt nagród, w tym między innymi ośmiokrotnie Grand Prix, również międzynarodowych konkursów. Wielokrotnie były to pierwsze miejsca. Mieliśmy takie nagrody, które sobie bardzo cenimy, a mianowicie za najlepszą technikę wokalną, za najlepsze wykonanie utworu muzyki dawnej, muzyki współczesnej, utworu obowiązkowego. No i to, że tak powiem, nas bardzo mocno uskrzydlało i też troszeczkę nam podpowiadało, że ten nasz rozwój idzie w takim właściwym kierunku.
Myśli pan, że teraz do tych wszystkich nagród, czy obok tych wszystkich nagród na najbardziej honorowym miejscu stanie ten Fryderyk?
Nie, ja nie marzę o Fryderyku. To wydaje mi się, <laughs> nominacja jest, ale dla nas ta nominacja jest tak ogromnym wyróżnieniem dla zespołu, który jest amatorski wśród w zasadzie pozostałych zespołów, które tam są jednak zawodowe.
No ale nominacja jest. <laughs>
Oczywiście, że nagrywaliśmy tą płytę z zawodowcami również, czyli Śląską Orkiestrą Kameralną, wspaniałymi muzykami i solistami, którzy wykonują oczywiście, tutaj są absolutnie profesjonalistami.
No i z tymi solistami.
Natomiast no, chór jest absolutnie zespołem amatorskim, więc znaleźć się w tym już zestawieniu, no to jest dla nas ogromne spełnienie i nawet bym nie śmiał marzyć o czymś więcej.
Ale pięknie by tam wyglądał w tej...
Pewnie tak.
<laughs> Kiedy się to rozstrzygnie, przypomnijmy.
24 kwietnia.
Niestety nie można SMS-ów wysyłać, prawda? <laughs> Tak jak w innych konkursach.
Niestety nie, z tego co mi wiadomo, to głosuje tylko Akademia, członkowie Akademii Fonograficznej, tutaj akurat należące do kategorii muzyki poważnej. Najpierw oni wybierali, czyli profesjonaliści wyłącznie, wybierali wśród tych płyt, które napłynęły, tych kilka konkretnych z danej kategorii, a następnie w tej chwili mają możliwość zagłosowania tylko na jedną z tych płyt, więc
I miejmy nadzieję, że to będzie właśnie ta. <laughs> W każdym razie no, bielszczanom czy ludziom związanym tutaj gdzieś z naszym regionem, no, nie pozostaje nic, tylko na przykład trzymać kciuki, prawda? W tym dniu, kiedy będą ogłoszone wyniki, odbędzie się ta wielka gala. No już pewnie będziecie...
będziemy za to bardzo wdzięczni.
Dziękuję serdecznie za to spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
No i życzę, żeby ten Fryderyk trafił jednak do Bielska.
Dziękuję bardzo.